posortuje wszystko tak, jak powinieneś zacząć robić.
Ale ja nie wiem, co powiedzieć psychologowi, no. Jak Remek
Ale to psycholog jest od tego, żeby z tobą rozmawiać i żeby wyciągnąć z ciebie rzeczy, Bruce. Niewiele ludzi potrafi rozmawiać o swoich problemach czy o swoich uczuciach, ale uczą się.
Jak Remek ze mną pójdzie, to pójdę.
Ty kurwo!
No, Dobra, dla mema to powiedział, uspokój się!
Ty kurwo!
Czyli Remek ma iść do psychologa?
No bo ja nie wiem, co mam powiedzieć No.
Terapia dla par.
Czekaj, ty poważnie mówisz? To nie jest żart?
Ja pierdolę. Ej, nawet teraz mnie to zaskoczyło, mimo wszystko.
Ej, dobra.
Nie, no on dla mema to powiedział. 100%, 100%, to było dla mema, prawda?
Wątpię. Jeżeli to powiedział dla mema w tak poważnej sytuacji, to po co się w ogóle odzywał?
Nie, ja nie wiem, co mam powiedzieć psychologowi.
bo gadaliśmy o tym wcześniej. Nie wiem, kurwa, na przykład prawdę.
Bruce, Przychodzisz do niego i opowiadasz o swoim życiu na samym początku.
No.
Oddawać pornografię Nie.
Wódka z Żydka.
Chodzi, daj mu mówić.
Godziny poranne czy popołudniowe? A kiedy lepiej chodzić na siłownię? Z rana czy z wieczora?
To jest kurwa!
Nie ma różnicy.
A umówi się pani ze mną na kawę? Zobaczycie, na koniec będzie Kongo.
Daj mu
Ej, a pamiętam w historii, jak się spytał kelnerki, co lepsze, żurek czy tiramisu?
W porządku. Z rana jest mniejszy ruch. To może na przykład o godzinie... Na czat. Słuchajcie, kiedyś podrywałem taką Karolinę, w Hiszpanii miała 5 lat.
Na pewno.
Chodzę regularnie na sauny i tam trzeba sobie...
Słuchaj, stary, ostatnio jak mówiłeś, że byłeś na saunie z Arquelem, to powiedziałeś, że nie mogłeś wyjść z podziwu, jakiego ma potężnego...
Ale Arquel to mój znajomy i...
A znajomemu to można między nogi patrzeć?
No spojrzałem, stary.
Zerknąłem tylko!
Stary, no wyobraź sobie...
Wieczorem. Wieczorem robię populistyczne rzeczy, oglądam YouTube'a, rucham dzieci. Dobra, teraz krótkie pytanie. Nie wkurwiaj mnie, gdzie jest slayprox. Nie denerwuj mnie, Kacznach. Nie denerwuj mnie. W dupie jest. Idiota. Leń. Slayprox to bałwan, samolub, śmierdziel, leń, głupek, pajac, a do tego stuka mi żonę.
Nie no. Kość.
No dobra, a jak muzykę na przykład zatrzymam? Poczekajcie, może będzie mniejsze obciążenie. Nie, no tak samo. Ajajajajajajaj.
Kula. I zapusz.
Postaramy się. Witamy na sali.
A dziwne, że to akurat widownia była za kratami.
Już prawie wszystko ogarnięte.
W moim życiu, ale jeśli mam jakąś potrzebę, radę albo coś, to piszę do mojej mamy, bo na niej polegam i ją kocham i nie czuję się, o kurwa, mamin synek. Mam moją mamę, jeśli potrzebuję jakiejś pomocy, mam jakiś problem, gadam do niej, po to mam kurwa moją mamę też między innymi, żeby z nią porozmawiać o problemach.
No ale pytając się mamy, dlaczego się kończysz w internecie, to trochę tak jakbyś się mnie zapytał, jak pójść na siłownię.
Ale ja się nie pytałem tego mamy.
Nie, widzowie, nie odkleiło mnie i powtarzam, bardzo dobrze, że masz super kontakt z mamą, ale myślę, że partnerka,
I będę go miał jeśli będę miał jakąś...
Dobra, to jeszcze ją wyruchaj i będzie już w ogóle zajebiście.
Jezu, co Ty z tym
kurwa? Ja pierdolę, Xn, słuchajcie. Nie, no odkleja cię na...
<laughs> Chłopaki to nie płaczą. Git, jak idziesz do psychologa, to jesteś pizda.
Nie chcę robić
próbowałeś tak,
Kumple pomagają, kurwy głupie. Ty kurwa gnoju, czy ty wiesz, ile kurwa rzeczy zrobiłem dla tego człowieka? Czy ty kurwa myślisz, że wszystko to w internecie, to tylko w internecie, kurwa? Co myślisz, że kurwa słuchasz tego, co my pierdolimy, jesteś mądrzejszy? Zapraszam Discorda, jak taki jesteś mądry. Kurwa, mam owijać Nie, jakiś szatownik. Mam owijać bawełnę kolejny rok, kurwa, mówiąc, Prusik, tak, jest dobrze, zajebiście. Kurwa, pięścią w stół uderzam, budzę Aśkę, będzie wkurwiana na mnie. Nie porucham. I przez ciebie, widzu, pierdol się.
Nie, mi łatwo wszystko przychodzi, jak robię coś powoli. Ja chcę...
Ucz się, good idea? Yes, yes. I should learn. I should learn. If I speak more, I will be more confident.
Się kurwa, Sadowski, największy nierób pierdolony, to trzeba podkreślić, mówił, że będą razem z Ortizem robić content, bo on cały czas czeka tylko, żeby Ortiz się zebrał i zawsze mówi, nie, Ortiz ciągle odmawia. Mówię, kurwo, rusz dupę, zrób sam. Nie, to ciągle Ortiz odmawia.
Ale jest.
A co?
Wiecie, bo wtedy kupowało się co najwyżej gazetkę, jak się gazetkę przeczytało, bo gazetka kosztowała z 5 zł. No i na tyle można było sobie pozwolić. Jak się gazetkę przeczytało, to ewentualnie można było się z kimś wymienić gazetką, a jak się wymieniło z kimś gazetką, to no zostawała rozmowa. Albo granie w karty, albo dokuczanie Oli, bo tak też chłopcy robili, jak jeździliśmy na turnieje. No ale w każdym razie właśnie pani ze mną całą drogę przegadała, bo tak zaczęło się od tego, że
Kowal 88.
Masz 13 lat, ale i tak zrób. Może
No i taka wiadomość mi się podoba.
Bardzo poważne decyzje.
<clears throat> Na czacie pojawiło się Mentzen miał rację, jeden będzie na drugiego gadał. Ten Mentzen to jakiś giga mądry gościu chyba, że wykminił taką rzecz.
Szanowni Państwo, przecież to oczywiste, że lewica niczego nie zabierze. To, co zostało dane, nie zostanie odebrane, ale...
Okej.
To. Ona wierzy w to, że twoją...
A właśnie, Ola, zamknij okno i mordę, szmato.
No dobra, no to czekajcie, to znajdźmy jedną rzecz.
Uwaga, donajcik.
Halo Jasku, proszę przyjechać na Twitcha. Hołownie obrażają XD, chyba go lubi z tego co pamiętam.
Przepraszam, a jakoś mi nie leży po prostu, nie wiem czemu. Nie leży mi, nie wiem, nie leży mi ten człowiek. No słuchajcie, no bo...
Cię kurwa. Ciekawe, jest rozgrywane po raz... Cię jeszcze raz, od nowa. I to byłoby na tyle w całym...
W niedzielne wybory proszę o twój głos. Sebastian Kaleta, numer 6 na liście Prawa i Sprawiedliwości.
Najlepsze. Mieć dobre laski, to trzeba być też mądrym, więc bez matury i bez studiów ja myślę,
Nie trzeba być nawcia.
Kurwa.
No przestań, niech wierzy, niech wierzy.
Poleciała Jakiegoś
niech wierzy.
Nie no, jakbyś chciał ruchać, to by Minecrafta odpalił.
Nie no, bez tego i ruch.
Jeszcze ten. Patrzcie na nos.
Sami widzieliście, Wszyscy na jednego, to banda Rudego, jak to się mówi.
Rośnie?
Zaczęło się od krytyki tego, co tak naprawdę jest wyssaną z palca aferą. A fakty są takie, że to ja właśnie na Radzie Europejskiej postawiłem twarde weto przeciw nielegalnej imigracji. I tam na Radzie dowiedziałem się również, że Donald Tusk ma obiecane stanowisko. Za co? Za to, że gdy...
Ważne, więc dam tak. Znaczy wiecie, teoretycznie w połowie jestem biseksualny, gdyż podoba mi się tylko jedna płeć. <laughs> No jeśli...
Lubię cię takiego.
Wleź, bo jak coś, to oni mają majtki, tak? Może go
Na przykład tego nie rozumiem, bo jak rozmawiałam z Kasią na przykład, to
Skoro nigdzie nie był nic nie zrobił, to ciekawe, czy był u dentysty i usunął torbiela, którego ma od paru lat i oklamywal widzów, że dentysta odwolal wizytę.
ona nie potrafi poczuć czegoś takiego, co ja. I ona nie ma żadnego problemu, żeby sobie pograć off-stream, czy na przykład nie odpalić streama, jak ma gorszy humor, czy coś takiego. I ona bardziej stawia swoje uczucia i samopoczucie nad tym, żeby nie streamować w trakcie tego, kiedy ona ma na przykład gorszy humor.
Kończę kilka fejkowych reakcji typu o, ale mat! I zaraz bym mówił, zapraszam raz jeszcze na Insta i pamiętajcie, wysyłajcie mi swoje partie na mojego maila mokrybartosz54@remisowedebiuty.pl. Cześć. No i coś tam, jakiś montaż przybliżenia kamerki, właśnie, bo tam jeszcze przybliżenia kamerki. No i nie zapominajcie, moi drodzy, o moim merchu śmieszneciuszki kurwa.pl. Zapraszam. Jak to naprawić? Okej.
No nie podłożyliście, kto to w ogóle z tą bombą się tam wypierdolił?
Panowie, kto miał pakę?
Ja trochę zlamiłam.
Nie no, my... Kurwa, my mieliśmy bombsite, kurwa, wystarczyło bombę podłożyć.
Ola miała.
Nie, ja nie miałam, ja nie miałam.
No nie, kurwa. Chłop pobiegł, kurwa, jeden tam wyjebał się z bombą.